Tata, co jest? Kiedy jedzenie będzie gotowe?
Haha, zobacz, gotowe! Jakie pyszności! Ogórki, owsianka, super! I kapusta z grzybami.
Ale pyszne.
Życzę ci smacznego!
Dobra, dziękuję. Tato,
Co?
jest coś jeszcze do jedzenia może?
Jeszcze?
No tak.
Ty już wszystko zjadłeś?
No a co?
Kiedy to zrobiłeś? No dobra, nieważne, zaraz przyniosę ci więcej, nie ma problemu.
Super. No pośpiesz się.
Hahaha, <laughs> proszę bardzo.
A, dziękuję.
Smacznego.
Tato,
Tak?
masz coś jeszcze do jedzenia może?
Ty wszystko zjadłeś?
No tak, nałożyłeś mi tylko trochę.
Zerknę, może jeszcze coś tam zostało, sekunda.
No to było smaczne, ale szybko się skończyło. Tato, no weź się pośpiesz.
Już, już, już idę.
O, jedzonko! Tato?